Tak. Cześć, z tej strony Kebab i witam was na kanale Kebab Games. Dzisiaj sobie gramy w Agario z Rzempikiem.
Pierdalaj.
Mamy <laughs> tylko 15 minut, ponieważ Rzempik jest bardzo zajęty, ponieważ Rzempik będzie grał w Unturned, gra dla dorosłych.
Pierdalej. Ta w chuj. A mało wyświetleń żeście mi na odcinku nabili. Kurwa. Wiesz jak mało, stary, wiesz jak mało wyświetleń mam kurwa w ogóle na tym odcinku pierdolonym?
Na którym?
No na tym co wrzuciłem, ale w ogóle widziałeś tę rozdzielczość, stary?
W sensie widziałem, że publikowałeś to z kilkanaście godzin.
No 12 godzin. Ponad i ogólnie
12 godzin publikowałeś materiał 480p, 13 minut.
12-minutowy i słuchaj, 12-minutowy i to jeszcze 480p maksymalnie.
Kurwa, co jest? No. What the fuck? Ty masz problem z kartą graficzną? Nie, z internetem masz problem, nie?
Z internetem.
Internet, kurde no. Ty, coś jest nie tak, coś jest nie halo.
Orange, ale będę teraz satelitarny.
Powtórz, miałeś miał co? Satelitarny...
Może z satelitarnym też pokminia.
A, dobra, okej.
Czekaj, bo typy tu latają, cicho, cicho.
Trzeba rozpieprzyć ich razem. Gdzie ty jesteś?
Kurwa, już wchodzę, czekaj, bo mam w internecie, typy latają przy nas. Kurwa, ja gram w dwie gry naraz.
Kozak. Dobra, zjadłem trochę. No nie, no nie wierzę, nie? Jakiś pro team tutaj się znalazł teraz. Oczywiście lagi jak.
Kebabowi chyba neta wypierdala.
Co?
Kebab neta ci wypierdala.
No właśnie widzę, że mi wywala, ale nie wiem, od czego to zależy. Przed chwilą publikowałem materiał na YouTubie chyba przez to.
Orange! Orange!
<laughs>
Kebab, czemu ty mnie w ogóle mogłeś zjeść?
Właśnie dlatego, że tutaj można jeść.
Jak jeszcze raz mnie zjesz, to ci rozjebie łeb o ścianę.
<laughs> Siema. <laughs> No nie uciekaj. Chodź tu. No.
Kurwa!
<laughs> Nie. <laughs>
O kurwa, jak się chłop rozszerzył.
A mi zacięło ekran. Oh fuck.
Rozszerzył się jak nogi kebaba.
No.
Przed swoim tatą.
Mm.
Przed Shrekiem, kurwa.
Dobra, już mam 100. Siema. Pa, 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 pa.
O ty kurwa.
Bęk, chodź.
Wal go, wal go, dobrze, dobrze, dobrze.
Pa, pa, wchodzi we mnie, wchodzi. Wszedł we mnie. O ty śmieciu.
Weź mi daj trochę mi tego.
O to pozbieraj trochę masy, bo nie...
No to, ale kurwa, kurwa!
Nie! Tu cię... <laughs> Zabili nas. Ej, mnie cały czas muli ekran, jak mnie zjadają.
O, i kebabowi neta poszło całkowicie.
What the fuck. No poszło w pizdu. <laughs> <laughs>
Kebab, kurwa, napraw neta.
Odezwał się ten, co publikuje pół doby materiał 12-minutowy.
Dobra, zamknij japę, kurwa. Zamknij japę.
<laughs> Po prostu nie mogę dać się zjeść.
Ale ciebie tu nie ma.
No właśnie. What the fuck.
Wbij na ten link, co mi podawałeś.
No wbijam.
Chuj, dalej cię nie ma.
No czekaj, daj mi sekundę, no. Jestem. <laughs>
Ci dam, kurwa, sekundę. Jak ci jebnę zaraz, kurwa, to będziesz miał sekunda, ale kurwa z życia.
Stary. Ja się poruszam jak żółw teraz. Uuu, nie no, czemu nie mogę nic zjeść?
Kurwa, nie drzyj japy. Drzesz się, jakby kurwa ktoś cię zarzynał.
Odezwał się ten, co się nie drze w ogóle, nie?
Dobra, chuj ci na łeb, ale to jest... O kurwa! Kurwa!
<laughs>
Miałem tak dużo masy, aż 46 byłem.
What the fuck, jak mam to zjeść teraz? Nie mogę zjeść! Nie, zostaw to!
W ogóle dzisiaj sobie ojebałem spaghetti.
W dupie mam twoje spaghetti. Nie, no nie wierzę, nie?
Ty kurwo. W dupie masz moje jedzenie, to ja w dupie mam ciebie, wypierdalaj.
<laughs>
Będziesz chciał kurwa coś nagrać, będzie kurwa. Rzempik, chodź na Discorda na 15 minut. Rzempik, rzempik, kurwa, będzie, a kebab, kurwa, a chuj ci w dupę.
Proszę. Niech ktoś zrobi mema. <laughs> A masz w dupie moje jedzenie? To ja mam... <laughs>
Kurwa! Jebana!
Masz w dupie moje jedzenie, to ja mam w dupie ciebie. <laughs> Oj, no, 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 no.
O kurwa!
Nie, no nie wierzę, nie? Takie świnie mnie co chwilę zjadają. <clears throat> Upside, inside down, living la vida loca.
Co kurwa?
She push and pull you down. Living la vida loca. Her lips are devil red. And her skin the color. <laughs> Oj, oj, że Piccolo. Oj, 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 że Piccolo. Rozwali się, rozwali. Jest! Rozwalił się! Nie!
Fuck lubi!
Nie, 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 w dupę psa, nie!
Jest! Kurwa, jebać kurwa kebaba. Tfu.
Pal gumę. Gdyby nie ja, to byś nawet nie istniał, nie?
Spierdalaj kurwa, zaistniałem, miałem 50 subskrypcji kurwa.
<laughs> Nie no, spoko. Ja zaistniałem, bo ściągnąłem filmik z USA jakiś.
Nie, ale stary, szczerze to...
Ja pierdolę. Szczerze ci powiem, że wyjebane na suby, bo ja równie dobrze, kurwa, wiesz, mógłbym poświęcić solidną pracę i też zdobyć te suby.
Kur...
Szczerze to ja ci nie dziękuję za to, że mnie wybiłeś, bo ja cię o to nie prosiłem.
Nie, ja sam się prosiłem o to. Nie, wcale nie prosiłeś. Ty, wstaw mój link do mojego kanału w opisie. No wstaw.
Dobra, zamknij japę, kurwa, dobra.
<laughs> No wstaw.
Jednak ci podziękuję, ale to jest takie mini podziękowanie.
<laughs> Dobra, przyjedziesz do Elbląga, zrobisz mi loda po prostu.
Na więcej kurwa nie zasługujesz. Najwięcej kurwa nie zasługujesz.
What the fuck?
O kurwa, sorry, sorry.
What the fuck?
Nie, bo wyjebałem gościowi seryjkę z pistoletu, on się na mnie wkurwił teraz. Kurwa, gram w dwie gry naraz, co ty ode mnie oczekujesz?
Oczekuję od ciebie maksimum skupienia w grze agar.io.
Ja pierdolę, w tej grze wystarczy machać myszką.
Machaj sobie czym chcesz.
No wiesz, to czekaj, chodź ty do mnie, to ci pomacham.
No ja czekam na ciebie cały czas w domu, nie? Czekam, aż przyjedziesz.
A no właśnie, we wakacje może mi się uda, wiesz, wykminić coś.
Wbijaj wakacje, to <laughs> zrobimy samequizy na żywo. O nie, fuck!
Ja pierdolę.
Ale Adriandox, on będzie przez telefon gadał z nami.
Ale Adriandox, ruchać Adriandoxa w dupę, ja wiesz.
Nie ruchać Adriandoxa.
No dobra, wkładać mu patyka.
No. <laughs> Od dzisiaj w ogóle na lekcji, przepraszam, że takie myśli mam, sobie myślałem, nie? Bo bawiłem się moim długopisem, który ma taką zawleczkę.
No.
Taki ten, nakrętkę taką, że nakładasz, żeby się nie rozpisał.
O nie. O nie. O nie. O nie.
I ja sobie wyobraziłem, patrz, na przykład ktoś się bawi tak, że wkłada komuś ten długopis w dupę, nie? I wyjmuje, ale już bez zakrętki.
O nie.
<laughs>
Ja tak miałem, jak sobie dziewczyny dildo te półczęściówki wkładają, co je można jednym ruchem przekręcić, żeby baterię wymienić.
Tak, tak. <laughs>
Jak one sobie wsadzają, to tak sobie wyobrażam, że o kurwa, chłopy coś obok nas otwierają w Agario.
Sobie wyobraź, ona wyjmuje tylko połowę.
Ja pierdolę.
<laughs> O nie! Bo spierdolam stąd. Mam 300 masy. Jestem masywny chłopiec. No!
Masywny kurwa. Popatrz na mnie, stary. Pamiętasz tego fanarta dla Marioli?
Stary, jestem taki... Nie, mam laga! Dobra, jest lepiej. Jestem masywny, no. Jestem big, big boy.
To ja jestem masywny.
Ja jestem jeszcze bardziej masywny. Jestem big boy.
Tak, kurwa.
No spójrz, jest na 14 miejscu.
Chuj ci w dupę.
Do 20 kłamałem.
Aaaa! Fortnite mnie zjada!
<laughs> O nie. Nie, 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 nie!
Dobra, dobra, pierdolę tą grę. Ogólnie to już jest 18:55, ja spływam. O 20 byś miał czas?
Możliwe.
No to o 20 możemy coś dłużej nagrać.
A to już Antanę zagramy.
No dobra. Ale to idź teraz poćwicz, idź poćwicz aima na internecie.
Tylko pobiorę. Ale ty to co dzisiaj wstawiłeś ten materiał, to chodzi o tą grę, czy...
Tak, o tą.
Nie, Unturned na Steamie jest inny.
Nie, no to to jest unturned na Steamie zjebie.
To ty gadasz, poważnie?
Tak, tylko że tu są mody.
A, to nie, my bez modów gramy.
Dobra, luz.
No to zajebiście.
Ta, Elko.
Oczekujcie, no cześć. A ja sobie jeszcze zagram tą końcówkę sam. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Jest godzina 18:55, faktycznie nie robi mnie w chuja. Kebab kontra mój internet. Zobaczymy. What the fuck, coś odwaliło. Jakiś bot w ogóle. Chyba jest Series. Piękne te lagi. No, próbuj tylko, spróbuj tylko. Abyś spróbował, to będzie chyba, nie, nogi połamał człowieka, byś chciał mnie zjeść teraz. Chyba pal gumę, kurwa. <laughs> Trzeba byłoby jakąś zjeść te banany, tak sobie myślę, nie? Dobra, weź w ogóle, koleś mnie zbejtował, nie, nie wierzę. Odejdź. Moje. Tu patrzcie, jak się rozsypał, Dobra, dziękuję za oglądanie tego materiału. Do zobaczenia w następnym filmie, cześć.